Hej, hello, witajcie w miesięcznym świecie, World is Anny. Dzisiaj bardzo, bardzo fajny odcinek, jak zrobić taką oto opaskę na głowę. Jest ona zrobiona z oczek łańcuszka, z takiego oto, właśnie, Wam pokażę tutaj stylu takie siateczki. Można, można ją użyć do jakichś innych rzeczy, nie wiem, buzeczki, nie buzeczki, naprawdę bardzo, bardzo prosty styl. Bardzo fajnie to ogólnie, ogólnie wygląda, naprawdę na głowie, tylko tutaj tam mam troszeczkę, nie rozchaliłam tego, nie, roz, nie rozczepiłam po prostu tutaj. I tak naprawdę fajnie, bardzo fajnie wygląda, można sobie zakładać. Ogólnie bardzo pasuje ten kolor, bynajmniej do włosów ciemnych. To różowy jest kolor. Bardzo fajnie też to wygląda, można zrobić sobie jako biżuterię. Inaczej z cyklu biżuteria naszego tutaj kanału, to właśnie tak wygląda. Naprawdę wygląda to super z tą różyczką. Można zrobić również sobie na rękę, czyli naprawdę, jest to trzy w jednym. Wydaje mi się, że fajnie, naprawdę, by to wyglądało, tylko oczywiście trzeba by to było sobie zakręcić, prawda? Ponieważ jest to długie, więc można troszeczkę to sobie zrobić na przykład jako krótsze, gdyby ktoś chciał. Naprawdę jest to super rzecz, bardzo ten kolor jest po prostu przepiękny, sami sobie zobaczcie. I jak e, może tutaj będziecie zdziwieni, z jakiego to materiału jest, jest to skotka. Dlaczego skotka? Już, już wam mówię, dostałam oczywiście prezent, kotka od moich sióstr, nie wiedziałeś, to ogólnie taka włóczka jest. Yy bardzo piękne kolory ma, ale ogólnie się no, stosuje się ją łącząc inne po prostu błoczki, więc trzeba je po prostu wykorzystać. tam się piękne kolory, właśnie te róż, które widzieliście, teraz będzie kolor niebieski Ola, oraz ogólnie kolory inne tam jeszcze dostałam, ale na przykład pokażę Wam na kolorze tym właśnie jak tutaj to wygląda, z czego się składa i w ogóle. I myślę, że na pewno będzie coś z kotka zrobione, ale przy połączeniu z różnymi innymi rzeczami, ponieważ wełna, jak wiecie, to też jest taka gryząca wełna. Kotek jest akrylem, ale chodzi mi o to, że ma też takie włoski, więc ja mówiłam tu bardzo kategorycznie, by nie używać kotka do niczego tak, potwierdzam to, ale muszę to wykorzystać, a są ładne kolory, więc wykorzystam, ponieważ yy, na pewno nie do maskotek, tak, to bądźcie Panie Boże, z to można zrobić jakieś, nie wiem, szaliki, jakieś takie właśnie rzeczy bardziej, jakieś, jakieś swetry, takie narzutki, takie coś chcę zrobić, ponieważ te kolory po prostu są przepiękne, więc z pewnością coś z tego będzie i jeszcze będzie to tego plus jeszcze chyba siwy, zobaczymy, na, niedługo na kanale, więc dlatego bądźcie czujni, bądźcie ym, razem tutaj ze mną. Yy, więc mówiłam o kotku, co, żeby kategorycznie tego nie robić, no ja będę robiła akurat w tym przypadku, bo chcę to wykorzystać, no takie włóczki niestety prezentu się nie marnuje, trzeba go zrobić yy, i myślę, że każdy z Was również sobie wykorzysta taką właśnie opaskę do zrobienia, bądź można zrobić z tego sobie szalik nawet taki duży, ażurowy, żeby tylko lekko się jakoś tak po prostu przykryć, czy coś, tylko wiadomo troszeczkę mniejszymi dziurkami, w sensie że mniej oczek, żeby zrobić a teraz Wam za chwilę już pokazuję co nam do tego będzie potrzebne ok, zatem słuchajcie, do tego nam będzie jak mówiłam wcześniej, potrzebny kotek oczywiście dowolnie w pewnym kolorze kotków jest bardzo mnóstwo są bardzo piękne kolory, pamiętajcie nie stosować do maskotek yy, Ogólny skład jest 100% akrylu, masa 100 gram plus minus 5 gram, długość 300 Metrów. Jest ogólnie cieńszy troszkę od ym, dory i dora oczywiście jest o wiele lepsza niż kotek, tyle że dostałam kotka, więc go, jak mówiłam wcześniej, wykorzystuję. Jest to kolor koral yy, i tutaj stosuje się druty 3, 3,5, szydełko 3,5. My będziemy z kolei sobie używać szydełko numer 4. Ja oczywiście niepostrzeżenie, jak zwykle, robię teraz drugi tutaj jakby na szyni w kolorze po prostu niebieskim. No i jak zwykle mam też również w kolorze niebieskim, błękitnym, pomalowane paznokcie, nawet nie wiedząc o tym zawsze jakoś to pomaluję i potem wykorzysta się również coś podobnego w danym kolorze. Czyli ja będę używała kolor błękitny. Eee, oczywiście do tego jeszcze nożyczki i igła, żeby przyszyć sobie tą różę do. Naszego tutaj yy, naszej opaski. Oczywiście, ta opaska, którą mamy jeszcze zrobić wcześniej, na pewno jakiś tam czas powinna też być, chociaż nie wiem kiedy, bo naprawdę to robię, co mam yy, na chwilę czasu, żeby po prostu, żebyście mieli coś, co moglibyście sobie zrobić. Będą yy, niedługo już bardzo fajne buzeczki na lato. Stroje kąpielowe nie tylko, tylko kończę tutaj jeszcze dwa takie poważniejsze zamówienia. I wtedy będziemy ostro działać już nawet na rzeczy na zimę, bo naprawdę będą po prostu super. Eee, zatem róże róbcie sobie z mojego filmiku. Kanał link oczywiście będzie poniżej. Eee, a my będziemy teraz sobie robić tą część tutaj siedmiu łańcuszków. Tylko, że od razu pomiędzy tym będzie po prostu połączenie. Więc naprawdę to jest mega, mega proste. I myślę, że Wam się ten projekt spodoba. Zatem zaczynamy i teraz tak, oczywiście zaczynamy tak jak się robi łańcuszek. Kto nie zna postaw, zapraszam na początki mojego kanału. Tam są na początku właśnie filmiki, jak zrobić łańcuszek, półsłupek, słupek i tak dalej, i tak dalej. Teraz sobie zawijamy w taki sposób, by sobie tą długość zostawić taką, jaką będziemy mieć do wszystkich naszych tutaj siedmiu łańcuszków i to wygląda właśnie tak, czyli żeby po prostu, żeby to była równa długość. Jest mniej więcej długa, ta długość po prostu równa, dlatego to mamy już pierwszy, jakby nasz początek i musimy sobie zrobić 150 yy, oczek łańcuszka. Oczywiście pamiętając o tym, że jeżeli chodzi o rękę, to wiadomo, że sobie jakby musimy zrobić o wiele mniej. Możemy sobie zrobić gdzieś 80 na przykład, bądź jeszcze, nawet mniej, mniej jeszcze. 50 by wystarczyło, chyba z pełności, żeby sobie normalnie zrobić na dłoń tutaj, tak. Czyli teraz wiem sobie 150 chains. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i tak dalej. Mamy tutaj oczywiście jeszcze jedno oczko łańcuszka. Czy to sobie spróbuję? Czyli jeszcze jedno oczko łańcuszka. Wyciągamy jakąś długość, nie za długą i obcinamy. Tutaj bardzo ważną główną rolę odgrywają nożyczki. Wiadomo, przy każdym musimy sobie. Obcinać. I mamy już gotowy taki jest sobie tutaj, właśnie łańcuszek 150 oczek, łańcuszka, i teraz robimy sobie kolejny łańcuszek. Też pamiętajmy tutaj o tym, żeby mieć taką mniej więcej samą długość e, naszej nitki. I teraz będziemy sobie robić po 25, dlatego to musi być taka liczba bardziej parzysta e, podzielna przez 50 przez 25 po prostu, możecie tam przez 15, kto tam sobie chce przez 10, e, choć wtedy trzeba dobrać sobie, wtedy będzie 30, 40, 50, tak? Gdyby było 15 to byłoby 30, 60, 90, tak? E, czyli teraz tak, robimy sobie 25. Raz, 2, 25, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nie. Sorry, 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 Wracamy, wracamy, wracamy. Widzicie dobrze, że się jeszcze zawróciłam. E musimy teraz to oczywiście się bić, tak, żeby połączyć wszystko na początku razem. Oczywiście ta nitka musi być pod spód, żeby na fajnie to wszystko oczkiem ścisłym wyszło. I teraz dopiero robimy sobie 25. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.

ponieważ to jest opaska i tak nie będzie widać tych regularnych kształtów, nieregularnych kształtów. Więc sobie tylko przymierzam. Po prostu, gdzie mniej więcej będzie 25, bo wiadomo, to jest to samo. Możecie nawet troszeczkę pociągnąć. I tutaj sobie mocuję oczywiście odwracając moje szydełko. Robiąc sobie oczko ścisłe. Tak to wygląda. Czyli to po prostu sobie przymierzam. Nie musimy miesić, bo to wtedy będzie bez sensu. I robimy znowu 25. I tak do końca cały czas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2 na 3, na 4, 15, 16, 17, 18, 19, 2. 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5. I znowu sobie przykładam. Czy ono sobie wiadomo tak, żebym miała równo. I to będzie gdzieś tutaj. I znowu i tak do końca całości tutaj naszego tego łańcuszka i spotkamy się za chwilę. Ok, i zobaczcie, tutaj mam ostatnie już zrobione. Tu wszystko jest po prostu z sobą połączone, i teraz tutaj sobie łączymy z naszym początkiem. I jeszcze oczko ścisłe. Wyciągamy praktycznie taką samą długość. Jeżeli jedna będzie za dużo, to wiadomo, że sobie obetniemy w końcu już wszystko razem. I mamy gotowe już dwa nasze łańcuszki. Teraz będziemy sobie robić trzeci łańcuszek. Trzeci łańcuszek. To będzie troszeczkę lekko inaczej. No, oczywiście, łączymy tutaj sobie również z naszym początkiem. Nieważne mniej więcej, gdzie, po prostu, żeby było na początku, bo to ciężko jest na początku włożyć. Na kotku tak jest ciężko przebrnęłam, robiąc z nim, ponieważ troszeczkę było takie aż w uszach, aż w zębach. Tak, wiecie, to taki, taki akryl, naprawdę taki tępy akryl bardzo mocno. Robimy sobie oczko y, ścisłe. I teraz robimy sobie 25 na pół, czyli około y, 12-13 po prostu oczek. 20 chains albo 13, 30 chains. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 12, weźmy 13 i mamy tutaj po prostu nasz łańcuszek, który był drugi. Bierzemy sobie gdzieś, gdzie jest po prostu środek. I lądujemy po prostu szydełkiem sobie w nasze tutaj oczko. I teraz do końca znowu 25, 25 chains, a potem znowu 13, 40 chains. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, jedenaście, dwadzieścia, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I wiadomo, że idziemy dalej. Czyli też gdzieś po prostu. W środek. Mamy tak i mamy tutaj tak. Widzicie? To już tak właśnie zaczyna nam to wyglądać. Wiadomo, że musimy zawsze w środek, bo wiadomo, to jest taka reguła po 20 zawsze 5. Więc teraz tak, yy, pokażę Wam tutaj jeszcze tylko na końcu, jak zrobić, wiadomo, tutaj tą, znaczy, wiadomo, wiadomo, no wiecie, że to trzeba 13 zrobić z oczek łańcuszka. I znowu będziemy sobie zaczynać drugi rząd, czyli będziemy powtarzać repeat, yy, drugi po prostu rząd i trzeci, drugi, trzeci, drugi, trzeci, tak cały czas, yy, aż osiągniemy sobie 7 naszych może Wam nie będę pokazywała, ale potem to jest zbyt proste chyba, żeby pokazywać, tak mi się wydaje. Zobaczcie tu właśnie to wyglądało u mnie, tak, w tym różowym, że mamy to po prostu to, co teraz mamy, czyli mamy ten trzeci rząd, teraz ten robimy, potem będzie znowu cały, tu jest całe, tak jest cały, tak jak ten pierwszy. Cały, potem dopiero 13, potem znowu 25, i znowu 13. Mamy 2, 4, 6 i 7. 7 takich rzędów sobie zróbcie przez połączenia różnego rodzaju, tak? jak wam właśnie przed chwilą pokazywałam. I będziemy tylko sobie przyszywać jeszcze naszą różę. I to będzie koniec naszej tutaj fajnej opasko niko. Opaska na rękę, nie wiem, już brazoletkę, o właśnie. Więc tak sobie wtedy zróbcie i spotkamy się za chwilę. Okay, słuchajcie, tu mamy 7 rzędów, czyli 7 po prostu naszych łańcuszków, ale połączonych już z sobą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak? Tak to właśnie wszystko to wygląda. Czyli zobaczcie. Tutaj jest 13, 25. 13, 25, 13, 25 i 25. Tak by już wiadomo, bo to musi być pierwsze, bo normalnie, więc później ostatnie by wiadomo 25. Więc tym w ogóle kompletnie nie przyjmujemy. Tak to wygląda, gdyby ktoś sobie chciał zrobić jakiś szal albo coś. Zapraszam. Naprawdę bardzo fajny motyw. To jest taki ażurowy. Tylko wtedy tutaj kończymy troszkę inaczej, nie w taki sposób jak tutaj jest, tylko wtedy kończymy no, tutaj słupkami i takie tam inne rzeczy by były. E, teraz będziemy sobie mocować. Ja tu sobie już zrobiłam tą naszą różę wcześniej, już widzieliście? Przymocowałam sobie dwie niteczki, które były też już wcześniej w róży, czyli sobie tam nie obcinajcie to, to wszystko, bo wiadomo, trzeba to przyczepić. I teraz, gdzie mocujemy? E, ja tu mam tak, pierwsze zaczęcie, czyli jeden. Czy łączenie 1, 2, trzy, 4, 5 i tutaj w szóstym. W szóstym łączeniu będziemy sobie, a to ładnie bardzo wygląda z tym różowym, normalnie ślicznie. to eee, też muszę z tego zrobić, jeszcze wiecie. Mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu będziemy sobie teraz wszystko razem łączyć. Czyli bez różnicy z której strony, i tak wiadomo, że to jest. Czystej, czystej. Łączymy sobie normalnie na środku tutaj łączenie. 2-3 razy pętelką. I oczywiście chowamy sobie niteczkę w różę gdzieś i mamy gotowy nasz cały. Sobie obcinam. Tylko jeszcze właśnie Wam pokażę. Tutaj oczywiście trzeba sobie zrobić również na prosto. Czyli bierzemy sobie, jakbyśmy sobie obcinali jakieś włosy, tak u fryzjera się robi. Z tego co wiem, patrzymy, gdzie jest najkrócej. Najkrócej jest ten, więc obcinamy. Dorównujemy do naszego tutaj całego. Zaraz to schowamy tą nitkę. Te Nitki. To sobie chowamy i mamy gotowe słupka, że wygląda na kolorze niebieskim, z kolei na mnie ten cały tutaj zestaw. sobie możemy obciąć to ma kątko. i tak mi właśnie słuchajcie wygląda na kolorze, w kolorze niebieskim yy, tutaj na, na moich włosach wiadomo, mam blond, więc może powiedzmy, że wszystko mi jakoś pasuje, może być bardzo mi się też podoba, naprawdę te, te są po prostu przepiękne to się to wszystko też oczywiście jeszcze rozkłada oczywiście super naszyjnik, może być też bardzo, naprawdę mi się ten kolor błękitny, to są moje kolory, po prostu różowy, właśnie różowy, niebieski, ten koralowy, po prostu cudowne są. I teraz, jeżeli oczywiście wam się to, który podobał, to lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, może komuś to też spodoba, ktoś może sobie zrobi i zwłaszcza subskrybujcie albo otrzymywać nowości, ponieważ nowości naprawdę będą teraz bardzo, bardzo fajne, mega. Widzę, że Wam spodobał się sweterek, naprawdę jest bardzo dużo odsłon, Wam się spodobał, więc na pewno będą ciuszki teraz dla nas, babeczek, yy, ponieważ lubimy się, prawda, ubierać, a ja lubię również się fajnie ubierać, lubię mieć fajny swój gust, coś, co tylko mogę mieć ja, więc yy, Was żegnam tutaj fajnymi różami i myślę, że Wam się to spodoba. Tak samo jak i mnie. Więc bye, bye.